Cześć, to znowu ja. Eee, witam was w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Half-Life dwa. Eee, w tym odcinku uciekamy przed kombinatem. Tak, trochę inaczej muszę nagrywać tego, mm, tą grę, ponieważ za duże pliki mi wychodzą.
Keep going, friend. That station was raided, but there's others up ahead.
What the fuck?
I'm gonna stay here in case any others come through.
You mad, bro.
Gotta keep the railway alive.
Bardziej, you mad, sis. Co ty tu robisz, kobieto? Ruszaj się stąd. Idziemy, dobra. Muszę inaczej trochę nagrywać, ponieważ za duże pliki mi wychodzą, jak w sześćdziesięciu klatkach to nagrywam. Więc zmniejszyłem sobie do czterdziestu dziewięciu. Nie wiem, czemu taka liczba, ale sobie wymyśliłem, że czterdzieści dziewięć. E, czy to tu? Nie, to jeszcze nie tu. Ale... Czekajcie, czy da się bić w wodzie? Da się. Okej. O ty. O kurde. U fuck. Uff. Dobra, jeden spadł. Drugi. Pod wodą. Giń. Dobrze. Zwiewamy. Da się tu wejść? Właś. Dobra. Sprintujemy. Ła. O kurde. Bum. Leżysz. No to chodź. No, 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 chodź, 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 chodź. No chodź, chodź. Bum. No szybciej. I ba ba bam. Ba ba bam. Gęcie. Uff, dobra, żyjemy. Gdzie to są quick save'y? Zapiszę. I quick save'a muszę zobaczyć, na którym mam. F sześć. Okej. Yy, to tu się szło. O. To się puszcza, żeby barnakle to zjadły.
Szybko! Uciekać, bo mnie złapie. I patrzcie, taki myk, pokażę wam. To jest y, stara technika używana przez prekursorów grania i uciekania przed kombinatem. Nazywa się to tak. Puszczaj. Popychaj. Podpalaj. I się śmiej. Nie wyszło. Jeszcze raz. Popychaj. I... BUM! O to właśnie chodziło. Mm, to jest te y, masowe y, rozwalanie wrogów. Wylatują mi, kurczę, z głowy jakieś te słówka. Wow, tu się ślizga właśnie jakiś, nie wiem, szlam, kubka, nie wiem co tu jest. Wszystko tu jest. To jest jakiś człowiek zmasakrowany. What the fuck. Idziemy. Kto wrzuca normalny takie rzeczy do wody? O kurde! Uciekamy. O kurde! Zwiewamy, gdzieś tu było przejście. Ła! Moje H P. E, e, uff. Zwiewamy. Gazem. Te noby we mnie szyją. A. Okej. Trochę źle to wybuchłem. Co prawda. Może być. Gościu nie żyje. Requiescat in pace. Ave Maria. Dobra. Tak? O kurde. Ach, spadłem. Nie włączyłem stopera! Jak zwykle. Gry. Dobra. Y, nie okrążenie. Resetuj, start. Gdzie ja jadę? Gdzie ja płynę? Jolo. Możemy szybko sprintować. O właśnie, tu jest... O! To miejsce jest ciekawe. Tu jest zrobiona jakby zagadka. Taka ym, fizyczna. Teoretycznie powinniśmy nałożyć tyle tych cegieł, żeby to się podniosło i wyskoczyć tam. Ale jestem bardziej mądry i ustawię sobie samemu drogę.
Bo normalnie my nie podskoczymy tak wysoko. Przecież to, przecież to, to jest mały murek, to jest raz dwa, powinniśmy tak wejść. Znaczy, ja nie wiem, czy to tak się da. Tak naprawdę. Ale słyszałem, że ktoś tak robił. Tylko się nie... Czekajcie, jeszcze raz. Jeszcze raz. Uda się. No szlak. Gry. Dawaj. Okej. Położone. Czekajcie. Kurczę. Ach, prawie wyszło. Jeszcze raz. <laughs> Nie, ja to muszę tak zrobić. Jestem przecież, kurczę, progamerem. Let's playerzy nigdy nie przechodzą tak jak trzeba gier. Okej. Właśnie! No. Żul! Żul. Dobra, robimy to po, po growemu. Tak jak trzeba było. Trzeba cegły u-, poustawiać tutaj. Żeby się... Okej. Się powinno zaraz przechylić. O, już się zaczyna. Okej. No dawaj. Jedź. Szybciej. Jeszcze trochę trzeba tych cegiełek dać. Okej. Siop da wup. No. Kurde. Usiu. Dobra. Czekajcie, się napiję fanty. Bo tu mam. Się napiję, że, bo mi zaschło w gardziołku. Okej. Idziemy. O fuck, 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 fuck. Spadamy stąd. Spadamy stąd. Gdzie ja mam iść? Ła! Barnakle, uff. Fartem my to uniknęliśmy. Idziemy. Kanały. Do, no dawaj, o, lambada. Idziemy te... Dobra, źle poszliśmy. Mój fail. Bum, bum.
Patrzcie, jakie znajdźki, patrzcie! Co to jest? <laughs> Yy, uprzedziłem was, że będę tu płakał jak dziewczynka. I mam tak, że jak, jak gram w gry, w których są zombie, albo po prostu coś, co na mnie biegnie i skacze, brzydkiego, to się boję jak nie wiem. Dobra, have. Okej. Okay. O, o, o. Trzeba użyć techniki stosowanej przez prekursorów polskiego gamingu. Tak, co jest? No, leć! What the fuck? Co to było? Mamy dziesięć H P. Zjedźcie coś. Dawaj, dawaj, dawaj. Szybciej. Dobra. Cholera. Puszczaj. No fajnie! Zginęliśmy. Ale kurde, pięknie ja to zrobiłem. Gdzie to było życie? Jakieś życie przecież dostaliśmy wtedy. O, dobrze, dobrze. Driving school. Nie wiem nawet. No fajnie, złaź! Czekamy. Lambada, dobra, już ciebie widziałem. Co to było? Nie wiem, co to z-, weźcie, naprawcie to, no. Dobra, nie chcę mi się tam iść. Nie ma po co, chociaż Hewa bym zdobył. A nie, mam Hewa i tak. Kurde. Okej. Dobrze. Okej. Żyjemy jakoś. Yy, quick save. Uuu. Czemu oni takie beczki tutaj zostawiają? They are mad. Boom! Headshot! Dobrze, teraz one se zjedzą to. Dawaj, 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 dawaj. Jedziemy. No, idź. Okej, spadamy. Fu. Run, fools. Co to jest? Run, fools.
Bum, bum. Dobra. Tutaj sobie, tutaj sobie skończymy. O, to będzie dobre miejsce, żeby sobie skończyć. Bugi. Bugi! Dobra, tutaj sobie skończymy, bo później będzie większa jakby jazda. Ja nie chcę tak kończyć w, w środku akcji, więc tutaj sobie skończymy. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Yy, to jest już druga część zwiewania przed kombinatem. W sumie długo będziemy zwiewać, ale to szczegół. I ym, mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, I zapraszam do następnego odcinka. Cześć!